Wydarzenia, które aktualnie mają miejsce w Ukrainie, są obserwowane niemal przez cały świat. Nic w tym dziwnego, bowiem mało kto się spodziewał, że w tych czasach mogą mieć miejsce takie wydarzenia. Tym bardziej, że ostatnie lata i tak były bardzo trudne i ogromna część świata na pewien czas się zatrzymała, jak również straciła ogrom swoich bliskich. Nasze życie przez ostatnie lata bardzo się zmieniło i wiele osób mówiło, że rok 2022 przyniesie zmiany na lepsze, a jednak to, co zrobiła Rosja, sprawiło, że wcale nie jest łatwiej. To być może dlatego pojawiają się tam tak niezwykłe znaki. W Rosji na niebie zauważono coś niezwykłego. To bardzo dziwne zjawisko. Wygląda naprawdę pięknie, ale gdy przypomnimy sobie słowa z Biblii, ten widok może nie być aż taki wspaniały. Biblia bowiem głosi: i będą znaki na słońcu, księżycu i na gwiazdach, a na ziemi lęk bezradnych narodów, gdy zahuczy morze i fale. Ludzie omdlewać będą z trwogi w oczekiwaniu tych rzeczy, które przyjdą na świat, bo moce niebios poruszą się. Czy to zjawisko na niebie w Rosji to znak, o którym mówi Biblia? Święta Księga Chrześcijan twierdzi, że jest to jeden ze znaków apokalipsy, kiedy ziemia przeminie i pojawi się Jezus, by rozpocząć sąd nad tymi, którzy jeszcze będą żyć i nad tymi, którzy już odeszli. Wtedy ma powstać nowa ziemia. To mają być przełomowe wydarzenia. Niektórzy uważają, że wydarzenia z Rosji mogą mieć coś wspólnego ze słowami wizjonerki z Irlandii, która miała mieć objawienia od Boga Ojca, który wyznał jej, że wkrótce nowe, nieoczekiwane znaki przeczące całemu ludzkiemu rozumieniu wiedzy i nauki będą przeze mnie pokazywane niedowierzającemu światu, jako początek objawienia się mojej interwencji. Żadne naukowe wyjaśnienie nie będzie miało żadnego sensu, gdy będą widoczne dwa słońca. Co prawda to, co dzieje się w Rosji, przypomina, jakby tych słońc było o wiele więcej niż dwa, ale być może ma to coś wspólnego ze słowami wizjonerki, a może w jakiś sposób wyższe istoty próbują zwrócić uwagę Rosji, że źle postępuje i dlatego zsyłają na nich niezwykłe znaki. Oczywiście tych wyjaśnień może być dużo więcej, być może to po prostu naturalne zjawisko, choć faktycznie wygląda niezwykle. Z drugiej strony nie można nie wspomnieć o technologii Blue Beam, która zdaniem wielu badaczy będzie wykorzystywana na Ziemi to już niedługo. Blue Beam bowiem jest już bardzo realne. Jeśli przypatrzymy się na pokazy hologramów na świecie, to naprawdę są one wręcz magiczne. Hologramy wyglądają jak prawdziwe.
Dziś ta technologia jest już dostępna, a Blue Beam to plan, który podobno realizują władcy świata i chcą wyświetlić nam pewnego dnia na niebie obraz Mesjasza, który powraca na ziemię. Ten Mesjasz to będzie jednak tylko iluzja, a władcy świata wykorzystają fałszywego Mesjasza, by przez niego rządzić światem. Czy dziwne zjawisko w Rosji to właśnie Blue Beam? Iluzja, która jest początkiem ostatecznego planu powrotu na ziemię Mesjasza, a raczej Antychrysta? Z drugiej strony nie można nie wspomnieć o tajemniczej przepowiedni Nostradamusa, która zdaniem wielu osób ma spełnić się właśnie w tym roku. Przedstawialiśmy Wam już przepowiednię Nostradamusa na 2022 rok na tym kanale. Link do tego filmu zostawiamy w opisie. W każdym razie Nostradamus ujawnił, że niebo ma dosłownie pęknąć. Nadprzyrodzona istota nagrana na pogrzebie królowej Elżbiety. Link do nagrania w opisie. Nadprzyrodzona istota nagrana na pogrzebie królowej Elżbiety. Link do nagrania w opisie.